Życie to podróż pełna wzlotów i upadków.
Life is full of ups and downs. Stressful emotions like anxiety, frustration, and sadness are a natural part of facing challenges.
Stresujące emocje, niepokój, frustracja, smutek pojawiają się, gdy stawiamy czoła wyzwaniom.
But what if you could learn to manage these emotions and become stronger on the other side?
Wyobraź sobie, że potrafisz zamienić tę trudność w kroki prowadzące do sukcesu. To jest właśnie prawdziwa rezyliencja, umiejętność przekształcania przeciwności w siłę, która napędza twój rozwój.
Resilience is the ability to survive difficult emotions and thrive despite them.
W tym filmie dowiesz się, jak budować swoją odporność i skutecznie radzić sobie ze stresem, by każda przeszkoda stała się motorem napędowym twoich działań.
In this video, we'll explore how you can build resilience and manage stressful emotions effectively. Stressful emotions like anxiety, anger, and sadness are your body's way of responding
Stresujące emocje to naturalna reakcja twojego ciała i umysłu na wyzwania. Gdy uczucia te stają się przytłaczające, wpływają zarówno na twoje ciało, jak i umysł. Rozpoznanie wczesnych sygnałów, takich jak napięcie, problemy ze snem czy trudności z koncentracją, pozwala działać, zanim emocje przejmą kontrolę. To pierwszy krok do odzyskania równowagi. Budowanie odporności zaczyna się od umiejętności regulacji emocji. Kiedy nauczysz się świadomie reagować na stres, trudne uczucia nie będą cię przytłaczać, lecz staną się impulsem do podejmowania lepszych decyzji. Wypróbuj techniki takie jak głębokie oddychanie, uważność czy ponowna ocena sytuacji. Każdy świadomy oddech i każda chwila refleksji to inwestycja w twój spokój i przyszłość. Twoja odporność zależy także od nastawienia na rozwój. Uznając, że każdy problem to szansa na naukę, łatwiej zamienisz niepowodzenia w cenne doświadczenia, które przybliżą cię do sukcesu. Przyjmij mentalność, która widzi wyzwania jako okazję do rozwoju, a stresujące emocje jako część procesu doskonalenia. Z takim podejściem każda przeszkoda staje się fundamentem twojego wzrostu. Pamiętaj, nie musisz iść przez życie sam. Budowanie silnych sieci wsparcia, przyjaciół, rodziny, nauczycieli, mentorów może mieć duży wpływ na to, jak radzisz sobie ze stresem. Ci ludzie mogą zaoferować wskazówki, zachętę i wysłuchać, kiedy najbardziej tego potrzebujesz. Rozmowa o swoich uczuciach z kimś, komu ufasz, może pomóc ci skuteczniej radzić sobie ze stresującymi emocjami. Czy dzielisz się tym, jak się czujesz, prosisz o radę? Silny system wsparcia jest kluczem do budowania odporności. Dbanie o siebie jest niezbędne do radzenia sobie ze stresującymi emocjami i budowania odporności. Dbanie o swoje ciało i umysł daje energię i siłę do radzenia sobie z wyzwaniami życia. Zdrowe nawyki, takie jak regularne ćwiczenia, zbilansowane odżywianie i wystarczająca ilość snu, wspierają dobre samopoczucie emocjonalne, ułatwiając radzenie sobie ze stresem Odporność polega również na podejmowaniu proaktywnych kroków w celu radzenia sobie ze stresującymi emocjami. Wyznaczanie realistycznych celów i dzielenie ich na małe, osiągalne działania może pomóc Ci odzyskać kontrolę, gdy rzeczy Cię przytłaczają. Ćwicz uważność przez 5 minut każdego dnia. Kontaktuj się ze wspierającym przyjacielem lub członkiem rodziny co tydzień. Przeformułuj jedną negatywną myśl każdego dnia. Angażuj się w aktywność fizyczną co najmniej 3 razy w tygodniu. Ustaw czas bez ekranu na 30 minut każdego dnia. Pamiętaj, że budowanie odporności to podróż. Nie dzieje się to z dnia na dzień, ale z każdym małym krokiem stajesz się silniejszy, bardziej elastyczny i lepiej przygotowany do radzenia sobie z emocjami i wyzwaniami życia. Radzenie sobie ze stresującymi emocjami nie polega na ich unikaniu, ale na tym, jak na nie reagujesz. Budując regulację emocjonalną, przyjmując nastawienie na rozwój, szukając wsparcia, dbając o siebie i podejmując działania, możesz rozwinąć odporność, której potrzebujesz, aby rosnąć w każdej sytuacji. Wszystkie wyzwania, przed którymi stoisz, są okazją do rozwoju. Dzięki odporności możesz zamienić najtrudniejsze chwile w życiu w swoje największe, mocne strony. Możesz radzić sobie ze stresującymi emocjami i budować odporność. Zacznij już dziś i idź naprzód.